Siemano mordeczki, KrisSuchy melduje się w sercu Łodzi. 17 października, 12 kolejka polskiej Ekstraklasy. RTS Widzew podejmuje Radomiaka Radom. I co? No, widzimy się na meczu Widzewa. Zapraszam Was na mecz Widzewa. Proszę bardzo, serce Łodzi bije właśnie tutaj. Mam oficjalny sklep Widzewa. No i co? Lecimy do środka, zobaczymy, co tu jest grane. Na początku zobaczymy. O, proszę bardzo, Widzew Łódź. Łódzki Widzew Ole. Idziemy do środka. Zobaczymy, ile koszulka kosztuje. Proszę bardzo, piękna, ładna koszuleczka. Zaraz się dowiemy. Nie ma ceny. O, dobra, nieważne. Tutaj to żółte. Szaliczki. No i piękna koszulka. Lata 90. Liga Mistrzów. Proszę bardzo, serce Łodzi. Ludzie się zbierają już. I zapraszam na mecz Widzewa. Zobaczcie, co się dzieje. Jestem Dudolkiem.
La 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 la.
Łódzka Armia.
La la la.
Idziemy do pubu. Serce Łodzi bije właśnie tutaj. Jesteśmy do pubu, jesteśmy w pubie. Proszę bardzo, zobaczcie, co się dzieje. Uhuhu. No sorry.
Jakieś ludzie coś tam, no dobra, przyjdźmy, gadamy.
Zobaczcie, co się dzieje. Kibice Widzewa idą na mecz. Czerwona Armia. Siemanko, witam was w sercu Łodzi.
99 Sebastian Bergier.
Ej.
7 Mariusz Furmańczyk.
Proszę bardzo. Serce Łodzi bije właśnie tutaj.
Rezerwowi w zespole Widzewa Veljko Ilić, Stelios Andreu, Tonio Teklić.
Proszę bardzo. Cały Tuszyn jest właśnie tutaj. Uuu.
Łódzki Widzew, ole!
Ole, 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 ole.
Zaczynamy mecz! 12. kolejka Ekstraklasy! Ładnego. Widzew do boju! Jedziemy z kurwami!
I co kurwa? Pajace.
<laughs> Szybko się zaczęło! 1-0, pięknie! Shut the fuck up!
Pierwszą bramkę dla Widzewa Łódź w tym meczu zdobywa grający z numerem 99 Sebastian! Sebastian! Sebastian!
Lekka mgła się pojawiła na stadionie Widzewa. Nie można rozgrywać meczu. Musimy trochę przerwać. Stara kurwa! Legia jebana jest! Legię trzeba pierdolić! Legię CWKS! Troszeczkę się zadymiło na stadionie, ale zaraz zaczynamy dalej mecz.
Angielski klimat, gramy we mgle.
Tak, klimat we mgle właśnie.
Puszczaj go, dobrze!
Wygrywamy 3-1. 3-1 i widzę, że na frajera.